Kurde, nie, nie widać. Może tu ja ją schowałem, czy w przedsionku? O! O kurde, kto to przyjechał? Listonosz? Dzień do...
Pan Karol?
Dzień dobry, tak.
Tutaj odznaka.
Dzień dobry. W czym pomóc?
Zajmujemy się sprawami narkotykowymi.
Słucham?
Jesteśmy oddziałem do zwalczania przestępców odnośnie produkcji narkotyków. Jeszcze wolniej? Czy pan zrozumiał?
Nie, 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 zrozumiałem, ale proszę pana, to chyba jakaś pomyłka.
Wie pan co? Nie jest to za bardzo pomyłka, no bo tutaj obserwujemy już y, pana stan konta i tak naprawdę wiele czynników wskazuje na to, że z gospodarstwa nie jest w stanie pan zarobić tyle pieniędzy i gdzieś najprawdopodobniej pan ma jakieś lewe układy, lewe interesy, najprawdopodobniej narkotyki.
Proszę pana, pan chyba nie wie. Proszę pana, dostałem po pierwsze y, spadek, y, po drugie, proszę pana, mam trochę hektarów pola i już państwo nie wymyślają jakichś takich tych.
Mamy wyciągi, mamy wszystko z konta.
A ma pan, a ma pan nakaz?
Mi nakaz nie jest potrzebny.
A przepraszam, bez nakazu nie ma nic tu.
Chcę przyjść dzwonić do komendanta.
A przepraszam bardzo, sobie nie życzę, żeby jakieś takie oszczerstwa w moim kierunku. Spotkamy się w sądzie.
Zaraz, zaraz zadzwonimy do prokuratora i zaraz będzie nakaz telefoniczny.
Nie, dobra, tu już tam nie ten.
No.
Spokojnie.
My jesteśmy wyżej niż policja zwykła i mamy prawo wchodzić kiedy chcemy, czy mamy nakaz, czy nie, bo my jesteśmy tutaj potajemnie, tak można powiedzieć, tylko organy te wyższe wiedzą, że my tutaj jesteśmy.
Ja rozumiem. No proszę pana, ale no to...
Nie jestem byle jakimś tam policjantem, tylko
Znaczy ja powiem, powiem panu tak, i w jakim celu pan przyjechał tutaj do mnie?
przeszukanie gospodarstwa robimy.
Aha, no dobrze, no <laughs> nie mam nic...
I najprawdopodobniej będzie przeszukanie z psem, jeżeli kolega dojedzie.
A, no dobrze, nie mam problemu, proszę pana, ja nie mam nic do ukrycia, także okej.
Jak będą dziś jakieś podejrzenia.
Tylko marnują państwo mój czas i chciałbym pana poinformować, że... Że ten, że proszę pana, no mój czas jest cenny, tak? I za takie chodzenie tego, sprawdzanie, oszczerstwa, no to będzie to wszystko rozliczone w sądzie, tak?
Nie obchodzi mnie to.
A przepraszam, a skąd taki pomysł w ogóle, żeby tu przyjechać?
Tłumaczyłem panu. Są wyciągi z konta. Są wpływy na konto.
Aha. A, i tylko wyciągi z konta, tak?
No, ktoś dzwoni.
Dobra.
Proszę odejść na chwilę.
Dobrze.
Są tajne rozmowy.
Widzowie, kurde, mam... Już myślałem, że ten pracownik gdzieś ten...
Dostałem informację, że wpłynęło na pańskie konto milion złotych.
Milion złotych?
Tak.
To niemożliwe.
No jak niemożliwe?
A, milion złotych! No faktycznie, no to już przecież sprzedałem kawałek pola. No tak.
I teraz tak o przyszło, jak ty stoisz tu.
No, pro, no to akurat zbieg okoliczności, proszę pana, sprzedałem pole i akurat dopiero teraz przyle, przeszedł przelew, zobaczy pan sobie, jak państwo mają
Ile było hektarów, jakie pole, w jakiej miejscowości, tutaj w okolicy komu?
tutaj nie, niedaleko, proszę pana,